Minął kolejny tydzień wojny na Ukrainie, zatem czas na następny materiał z podsumowania całego konfliktu, jak i wydarzeń z nim związanych. Ja jestem Grzechu40 i zapraszam do wysłuchania mojego reportażu. Przy czym zaczniemy go od gospodarki, potem przejdziemy do geopolityki i na działaniach frontowych zakończymy. Zatem zaczynajmy. A jako pierwszy weźmiemy na tapet temat Polski. Jak wiecie, tydzień temu miały miejsce pierwsze rozmowy pokojowe dotyczące Ukrainy. Najpierw spotkanie w tej sprawie odbyli przywódcy Federacji Rosyjskiej i Ameryki na Alasce. Potem zaś nastąpiło drugie spotkanie w Waszyngtonie, w którym uczestniczyli także europejscy członkowie tzw. Koalicji Chętnych, czyli przywódcy narodów europejskich wraz z przedstawicielką Komisji Unii Europejskiej Ursulą von der Leyen. Mimo wszystko mass media zwróciły szczególną uwagę na fakt, iż w wydarzeniu zabrakło jakiegokolwiek przedstawiciela kraju polskiego. No i faktycznie do Białego Domu nie udał się ani premier Donald Tusk, ani prezydent Karol Nawrocki, ani nawet żaden przedstawiciel Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Nikt. Co, umówmy się, jest dziwne, biorąc pod uwagę fakt, iż to właśnie my jesteśmy jednym z głównych narodów wspierających bieżący konflikt zbrojny. Z racji na nasze usytuowanie na mapach świata, dalsze losy Ukrainy właśnie dla nas, dla Polaków z całej tej koalicji 33 państw europejskich są najistotniejszą kwestią. To właśnie dla nas w pierwszej kolejności priorytetem powinno być uczestniczenie w podobnym posiedzeniu. Do tego warto zwrócić uwagę, iż swoją absencją ponownie wyalienowaliśmy Polskę na arenie międzynarodowej. Pokazaliśmy, iż Polska jest nieważna, jest zmarginalizowana i niegodna do uczestniczenia w wielkiej polityce. Zupełnie jakbyśmy na własną prośbę powtórzyli scenariusz jałtański. Jest to oczywiście wielka, katastrofalna pomyłka i jak warto odnotować, na wtorkowym posiedzeniu Sejmu wynikła niemała kłótnia w związku z przedmiotowym tematem. Co ciekawe, dziennikarze polskich mass mediów także zadali pytanie zarówno kancelarii premiera, jak i prezydenta o to, czym była spowodowana owa nieobecność. Odpowiedź, jaką uzyskano, była infantylna i bardzo mocno groteskowa, mianowicie stanowisko premiera jest takie, że to prezydent powinien był lecieć. Stanowisko prezydenta, że winien był to zrobić premier. Jak dla mnie po czymś podobnym obydwaj powinni się natychmiastowo podać do dymisji. Kolejna kontrowersja, jaka wstrząsnęła opinią publiczną, miała miejsce dnia 20 sierpnia, kiedy to polska przestrzeń powietrzna, tym samym przestrzeń powietrzna paktu NATO, znów została naruszona przez siły zbrojne Federacji Rosyjskiej. Chociaż temat nie był specjalnie nagłaśniany, No i jak mniemam, wiem dlaczego. Tym razem wleciał w nią dron bojowy typu Geran 2, który przedarł się przez linię graniczną, po czym przeleciał 85 km w głąb naszego kraju i eksplodował na polu kukurydzy w miejscowości Osiny, około 75 km od stolicy Warszawy. Sytuacja jest o tyle bulwersująca, iż zgodnie z oświadczeniem ministra obrony narodowej Władysława Kosiniaka-Kamysza nasze siły zbrojne nie tylko nie zareagowały na rosyjski atak, ale nawet go nie zauważyły, co wiele mówi o naszych zdolnościach obronnych. Dlaczego? Dlaczego się to wydarzyło? Bowiem, jak się okazuje, dron leciał na niskim pułapie, zaś polska obrona powietrzna nie posiada w ogóle systemów radarowych operujących na dystansie do 200 metrów nad ziemią. Co za tym idzie, Federacja Rosyjska mogłaby równie dobrze wysłać 40 tysięcy dronów bojowych Gerań 2, zaś polskie wojsko dowiedziałoby się o tym dopiero po fakcie. A jak dodam od siebie, podobne drony, tak samo jak szahidy, na których były one wzorowane, mogą latać nawet na wysokości 60, czasem 50 metrów i dokonują podobnych ataków na Ukrainie. Teoretycznie rząd uspokaja, iż już zakupiliśmy system obronny Barbara, który uzyska zdolność operacyjną w roku 2027 i który pozbędzie się owego martwego pola z naszego terytorium. Mimo to, po pierwsze, do roku 2027 będziemy bezbronni. Po drugie, taka sytuacja nie powinna się wydarzyć. Powinniśmy reagować na to znacznie wcześniej, jeżeli rząd zdawał sobie z tego sprawę, że mamy taką czarną dziurę w obronie narodowej. Po trzecie, nasuwa się również pytanie, ile takich systemów zakupiliśmy. Zgodnie z danymi, które udało mi się pozyskać, będziemy mieli 4 o wartości nieomal 6 miliardów dolarów, co w dalszym ciągu tworzy na mapie wąskie gardło obronne, bowiem po zniszczeniu tych 4 systemów znowu będziemy ślepi. A działają one w oparciu o sterowce zawieszone na pewnej wysokości w niebie, więc stanowią również stosunkowo łatwy cel dla potencjalnych ataków wroga. Słowem, 4 sztuki do obrony całego kraju to trochę mało. Tak czy inaczej, obecnie rząd w Warszawie zareagował najbardziej stanowczo, jak tylko potrafił, na skutek czego, jak określił rzecznik Ministerstwa Spraw Zagranicznych Paweł Wroński, wystosujemy notę protestacyjną do Moskwy. Cóż za niebywale podniosła reakcja na kolejny atak obcego państwa, bo przecież to nie pierwszy podobny incydent. Z pewnością Moskwie wpięto Pójdzie. Ostatnia sprawa dotycząca naszego kraju to produkcja czołgów podstawowych K2 Black Panther PL. Już wcześniej pojawiały się informacje mówiące o tym, iż Polska stanie się europejskim zagłębiem produkcyjnym owych maszyn, nie tylko predestynowanych na nasz własny użytek, ale także na eksport. Obecnie finalizowana została także druga umowa kooperacyjna z Koreą Południową w tej sprawie, w ramach której przewidziany jest bezpośredni transfer technologii produkcyjnych do naszego kraju. Jak oznajmił Choi Woo-sok, szef zespołu do spraw działalności Hyundai Rotem, Korea Południowa planuje uczynić z naszego kraju ogólnoeuropejskiego dostawcę nowych czołgów podstawowych, przy czym plany mają obejmować także przekazanie nam technologii i możliwości budowy pojazdów wsparcia, a także pojazdów opancerzonych. Tak oto 1 sierpnia podpisano drugą umowę wykonawczą w kwocie 6,5 miliarda dolarów, zakładającą po pierwsze dostawę kolejnych czołgów, po drugie przekazanie nam technologii i maszyn produkcyjnych. Słowem, Polska będzie w stanie nie tylko prowadzić samodzielne remonty tych maszyn, ale także zakład Bumar-Łabędy otrzyma możliwość niezależnej produkcji. Jak określił Lee Jung-yop, korporacji Hyundai zależy, abyśmy wysyłali Black Panthery dalej do Europy Środkowej, do kolejnych narodów i na Bliski Wschód. Przy czym, co warto podkreślić, my będziemy produkowali wersję PL, czyli pojazdy większe i wyposażone w nowocześniejsze technologie, w tym systemy antydronowe i najnowocześniejsze systemy ochrony aktywnej. Mimo to, choć media o tym głośno nie mówią, to sam pragnę zwrócić uwagę na dosyć nieciekawy fakt, który jednak jest bardzo istotny, będący wąskim gardłem kraju polskiego. Mianowicie Polska będzie produkowała czołgi samodzielnie, suwerennie, niezależnie, to jest prawda, ale z dwoma aneksami, gdyż silniki, a także układy sterowania ogniem cały czas będą powstawały jedynie w Korei Południowej. Słowem, w razie załamania linii dostaw zostaniemy poniekąd z niczym. Kolejny temat to ropa naftowa. Rzeczywiście po ostatnich groźbach Waszyngtonu Indie powoli wycofują się z zakupu rosyjskiej ropy. No niestety, jak przekazał analityk Reutera Richard Jones, wyraźnie można zaobserwować zacieśnienie współpracy handlowej między Federacją Rosyjską a Chinami, gdyż surowiec został po prostu przekierowany z Indii do CHRL, który to kraj nie zrobił absolutnie nic Celem ograniczenia podobnego handlu, otwarcie drwiąc sobie z amerykańskiego ultimatum. My jednak przejdźmy do wątku rokowań pokojowych, bo to poniekąd najważniejsze. W zeszłym tygodniu doszło bowiem do niewielkiego przełomu, w ramach którego Federacja Rosyjska w zamian za zniesienie sankcji, zapewnienie o nieprzystąpieniu Ukrainy do paktu NATO, oddanie całego regionu Krymu, Ługańska i Doniecka, usankcjonowanie owego przekazania, a także kilka kolejnych ustępstw uznała za słuszne gwarancje bezpieczeństwa dla pozostałej Ukrainy. Przy czym, jak początkowo przekazał Donald Trump, miały one obejmować także wojska stabilizacyjne stacjonujące na terytorium kraju. No, to już się z tego wycofano. To znaczy, zgodnie z przekazem rzeczniczki Ministerstwa Spraw Zagranicznych Marii Zacharowej, nie ma mowy o stacjonowaniu zachodnich wojsk na terytorium Ukrainy. Rosja nie wyraża na to zgody i samą propozycję traktuje jako prowokacyjną. Słowem, Kreml ponownie zaczął mącić i grać na zwłokę, bo tutaj się nie dzieje nic innego, jest to klasyczne granie na zwłokę, które przedsiębrano przez ostatnie pół roku, a nawet i dłużej. Choć z tego co wiemy, w zamian za amerykańskie gwarancje bezpieczeństwa Wołodymir Zełenski zobowiązał się przekazać 100 miliardów dolarów na zakup amerykańskiej broni dla Ukrainy i kolejne 50 miliardów dolarów na współpracę produkcyjną w zakresie dronów bojowych, których w 5 najbliższych lat miało powstać minimum 10 milionów. To także na Zachodzie zostało odtrąbione jako wielki sukces, choć no ja ponownie niestety cały czas z uporem maniaka przywdziewam skórę diabła, oznajmiając różnego rodzaju wady, nieścisłości, doszukując się dziury w całym, nie inaczej będzie w tym konkretnym przypadku, bowiem chciałem zwrócić uwagę na fakt, o którym ponownie publicznie się nie mówi. Żadne masowe media tego nie podają. Mianowicie to nie jest tak, że Ukraina przekaże USA te 150 miliardów dolarów w zamian za ochronę własnych granic. No nie. Pomijając samego Donalda Trumpa, który uważa obecnie, iż same wspólne interesy już są ochroną, więc zasadniczo nie wiadomo, czy ta ochrona ma jakiekolwiek podwaliny prawne, to ów kapitał 150 miliardów dolarów nie zostanie sfinansowany z budżetu Kijowa. To Europa zobowiązała się go zapłacić Donaldowi Trumpowi w imieniu Ukrainy. Słowem, to między innymi my, Polacy, wydamy kolejne dziesiątki miliardów złotych na czołgi i drony bojowe dla Kijowa, dla zabezpieczenia jego interesów i zrobimy to pomimo skrajnego historycznego zadłużenia naszego kraju.
Zrobimy to zamiast budować nasze drogi, sponsorować mosty i nowe lotniska. Będziemy za to sponsorowali armijną potęgę naszego sąsiada. Zyska na tym USA, gdyż wiadomo, produkcja i kapitał. Zyska na tym Kijów, chyba nie muszę tłumaczyć dlaczego. Czy zyska na tym Polska? Można to poddawać pod wątpliwość. Oczywiście jeden powie, że tak, drugi powie, że nie. Teoretycznie zyskamy strefę buforową przed Władimirem Putinem i jego potencjalnymi następcami, ale równie dobrze moglibyśmy wydać te miliardy złotych na własne drony i czołgi, które pełniłyby dokładnie tę samą funkcję odstraszającą potencjalnego przeciwnika. I trudno się z owym argumentem nie zgodzić, w każdym razie, choć obecnie się o tym także głośno nie mówi, dlatego że Europa koncyliacyjnie poczęła masowo utajniać kwestię wsparcia dla walczących, to mimo wszystko musimy być w pełni świadomi, iż to wsparcie militarne dla Kijowa cały czas jest realizowane, zaś w roku 2025 się ono wyraźnie zwiększyło względem poprzednich lat i nie mówię o przyszłych umowach czy gwarancjach, a o obecnych transferach. Tylko w maju i czerwcu bieżącego roku mieliśmy przekazać łącznie 10 miliardów 500 milionów euro na pomoc wojskową, zaś od początku wojny Europa miała przekazać 35 miliardów euro na zbrojenia. Ogółem 99% całej pomocy militarnej pochodzi z państw paktu NATO, zaś tylko w zeszłym roku ogółem cała ta pomoc wyniosła łącznie 50 miliardów dolarów. I mówię tutaj o wszystkich, nie tylko o samej Europie. Słowem, dużo nas ta nie nasza wojna kosztuje. W ostatnich dniach USA zatwierdził kolejny pakiet pomocowy o wartości 850 milionów dolarów, który ponownie pokryje Europa. Ma to być 3350 rakiet ERAM operujących na dystansie nawet 450 km. Francja także ogłosiła nowy pakiet pomocowy opiewający na 50 transporterów opancerzonych ACMAT Bastion. Zresztą ogółem Emmanuel Macron zaproponował wysłanie europejskich sił stabilizacyjnych na wschód, choć spowodowało to ostrą reakcję niektórych krajów Europy. Tutaj warto zacytować wypowiedź choćby wicepremiera Włoch Matteo Salviniego, który odparł, cytuję: jedź sobie. Jak chcesz, załóż hełm, kamizelkę, weź karabin i jedź sobie na Ukrainę. Koniec cytatu. Zaś wisienką na torcie jest jak zwykle pozbawiona sensu wypowiedź Dmitrija Miedwiediewa, który określił prezydenta Francji mianem bezmózgiego galijskiego koguta, który kontynuuje swoje chrapliwe, żałosne pianie, aby udowodnić, iż jest królem kurnika No cóż, nie skomentuję. Faktem jest jednak, iż najsilniejszy kraj Europy, czyli Niemcy, zaczynają wychodzić z letargu i przestawiać swoją gospodarkę na swego rodzaju upośledzony tryb wojenny. Tak oto rząd podjął decyzję, iż budżet na zbrojenia w następnym roku wyniesie astronomiczne 70 miliardów euro i będzie trzykrotnie wyższy niż obecnie, zaś ogólnym celem władzy jest przeznaczenie bagatela 350 miliardów euro, czyli 1 biliona 500 miliardów złotych na gruntowną modernizację armii. Wracając jednak do samego Trumpa, w ostatnich dniach światło dzienne ujrzały także wyniki sondaży Reutera, z których wynika, iż prezydent nie miał dotąd tak niskiego poparcia w narodzie. Notowania wynoszą bowiem zaledwie 40%, co oznacza, że zdecydowana większość Amerykanów nie jest zadowolona z działań republikanina, przy czym większość respondentów odpowiedziało, że Trump ma wyraźnie zbyt zacieśnione relacje z Władimirem Władimirowiczem Putinem. Podobne sondaże przeprowadzono również w kraju polskim, gdzie 61% rodaków uznało, że nie powinniśmy wysyłać po wojnie swoich sił stabilizacyjnych na Ukrainę, zaś 66,8% określiło, iż Putin nie zatrzyma się na obecnych zdobyczach terytorialnych i kwestią czasu jest, aż zaatakuje kolejne narody Europy. Jakby jednak nie było, jedno jest pewne, Ukraina po wojnie będzie finansową studnią bez dna, jej gospodarka pogrążona będzie w gigantycznym kryzysie, zaś populacja nigdy nie powróci do pierwotnego stanu. Tak oto Narodowy Bank Ukrainy w najnowszym raporcie dotyczącym inflacji zrewidował prognozy dotyczące migracji, gdzie w miejsce połowy miliona rodaków, którzy mieli powrócić do kraju do roku 2027, wpisano zaledwie skromne 100 tysięcy. Określono tym samym, iż spowolnienie gospodarcze będzie znacznie silniejsze niż początkowo zakładano, co stawia pod znakiem zapytania możliwość spłacenia długów zaciągniętych na Zachodzie. Tak oto od początku wojny z Ukrainy miało wyjechać 10 milionów ludzi. Jak przedkłada ONZ, 1 lipca 2025 roku w dalszym ciągu poza granicami miało pozostawać 5,6 miliona osób. Zaś zgodnie z badaniem przeprowadzonym przez Centrum Analityczne w Polsce na chwilę obecną zaledwie 17,9% uchodźców z Ukrainy planuje powrót do swojego kraju po wojnie. Dlatego też już teraz rząd przewiduje, iż stała populacja Ukrainy może wynieść około 29 milionów ludzi, podczas gdy na początku roku 2022 Było to 40 milionów. Na koniec dodam, iż jak przekazała rzeczniczka prasowa Białego Domu Karoline Leavitt, Wladimir Putin oficjalnie wyraził zgodę na spotkanie negocjacyjne z Wołodymirem Zełenskim. Słowem, rozmowa się odbędzie, co rzecz jasna nie gwarantuje możliwości dojścia do jakiegokolwiek konsensusu. A teraz czas na omówienie frontu wojny, w pierwszej kolejności tej na Bliskim Wschodzie. Na terenie strefy Gazy panuje głód. Organizacja Narodów Zjednoczonych powołała specjalny komitet do spraw oceny głodu, który zdefiniował piąty stopień w skali zagrożenia bezpieczeństwa żywnościowego IPC. Co to oznacza? Oznacza to, iż zostały spełnione następujące warunki. Co najmniej 20% ludności cierpi z powodu skrajnych niedoborów żywności. Ostre niedożywienie dotyka co najmniej 30% dzieci poniżej 5 roku życia, a z głodu lub niedożywienia codziennie umierają co najmniej 2 na 10 tysięcy osób. Słowem, tak źle rzekomo jeszcze nie było. Oczywiście sekretarz generalny ONZ Antonio Guterres zażądał od Izraela natychmiastowego przerwania ognia w Gazie. Wezwał także do wstrzymania budowy żydowskiego osiedla na okupowanym zachodnim brzegu Jordanu, które określił jako nielegalne i oczywiście jak zwykle nic z podobnych apeli nie wynika. Ale to już norma. Do tego Izrael cały czas kontynuuje swoje ataki przeciwko osobom wyczekującym w kolejkach po jedzenie. Tylko w sobotę zginąć w ten sposób miało kolejne 25 osób, zaś 14 zostało zabitych na skutek bombardowania namiotów w obozie dla uchodźców w Khan Yunus. Ponad połowa z pomordowanych to kobiety i dzieci. Ogółem jak dotąd, zgodnie z przekazem Izraela, od początku wojny zaatakowano 10 tysięcy celów terrorystycznych i uśmiercono przy tym 25 tysięcy bojowników Hamasu. Obecnie Izrael wdraża plan kolejnej zmasowanej ofensywy na miasto Gaza, znanej pod nazwą Rydwany Gideona. Minister obrony kraju Israel Katz zatwierdził już realizację ataku, zaś 60 tysięcy osób w kraju dostało wezwanie do wojska. Kolejne 20 tysięcy z kolei otrzymało decyzję o przedłużeniu swojej służby wojskowej ponad przewidywany dotąd okres. Teoretycznie Izrael cały czas kontynuuje także przygotowania do ewakuacji ponad 1 miliona mieszkańców regionu, ale w dalszym ciągu nie wiadomo, jak ta ewakuacja ma wyglądać, czy dokąd cywile zostaną przetransportowani. Na koniec warto dodać, iż Netanyahu wznowił negocjacje pokojowe z Hamasem Jednakże owe negocjacje zasadniczo są bardziej żądaniem bezwarunkowej kapitulacji, która zgodnie ze słowami Izraela Katza, jeśli nie zostanie przyjęta, będzie oznaczała zrównanie miasta Gaza z ziemią. No i teraz jeszcze omówienie sytuacji frontowej na Ukrainie. Trwają niezwykle zmasowane ataki powietrzne na cywilne zabudowania kraju, choć obrona powietrzna także działa w pełni swoich możliwości. Dla przykładu w czwartek Rosja zaatakowała miasta wroga 614 dronami bojowymi, z czego Ukraina zestrzeliła aż 577. Co może oddawać, iż po okresie znaczących niedoborów znowu dysponują oni odpowiednim orężem. Co ciekawe, przed rozmowami na Alasce na linii Putin-Trump siły zbrojne Federacji Rosyjskiej rozpoczęły także na samym froncie zmasowane ofensywy, które prawdopodobnie miały symbolicznie oddać przewagę Kremla w całym konflikcie. No cóż, plan wyszedł Rosjanom na złe, bowiem jak się okazało nie dysponowali oni wystarczającym zapleczem do podtrzymania podobnych działań na tak szeroką skalę. Tak oto w okolicach Pokrowska Ukrainie udało się odeprzeć ataki wroga i przejść do lokalnej kontrofensywy, zająć część terenów spornych, otoczyć trzy zgrupowania rosyjskich sił wojskowych. Podobnie wyglądała sytuacja nieopodal Sum. Obecnie ukraińskie natarcia trwają przy Kindriatiwce, Andriwce, Oleksiniwce, Jabłoniwce i Junakiwce. Szczególnie ciężka sytuacja Rosjan ma miejsce pomiędzy miejscowościami Kindriatiwka i Andriwka. Na północ od nich znajduje się bowiem zbiornik wodny dochodzący do rosyjskiej granicy, który stanowi naturalną przeszkodę dla rosyjskich pododdziałów, utrudniając dostarczenie im wsparcia. Jednostki znajdujące się pomiędzy tymi podmokłymi terenami są więc w naturalnym kotle wojennym. Udało się także wyprzeć oddziały wroga z takich miejscowości jak Chruskie, Rubizne, Nowowodiane, Petrowka, Wesele i Zoloty Koladias. Od Enerhodaru działania wojenne toczą się na linii na południe wzdłuż rzeki Konka, prowadząc na wschód. Centralnym punktem tej linii jest Orichiw, orientacyjnie poniżej punktu, który znajduje się na południe od Hulajpola w obwodzie zaporowskim. Front znów zaczyna wysuwać się w kierunku północno-wschodnim, dochodząc do środkowo-zachodniej części obwodu donieckiego. Rosja cały czas usilnie próbuje otoczyć główne epicentrum frontu w postaci Pokrowska, o czym już wspominałem, gdzie podejmuje także liczne próby przecięcia linii dostaw do miasta. Mowa o trasie Pokrowsk-Kramatorsk-Słowiańsk.
Kilka dni temu wojska Kremla wysunęły się w kierunku miasta Dobropila, jednak sztab generalny w Kijowie zapewnia, że sytuacja w tych miejscach jest kontrolowana. Wróg bierze też w kleszcze miasto Konstantynówka, na które napiera z południa, wschodu i północnego wschodu. W rejonie Konstantynówki istnieją jednak naturalne przeszkody, np. zbiorniki wodne, które ograniczają ruch sił przeciwnika. Ogółem można powiedzieć, iż na dzień dzisiejszy sytuacja wydaje się być opanowana, zaś okupant kontroluje dokładnie 18,96% powierzchni kraju. Zobaczymy jednak, jak się to zmieni w nadchodzących tygodniach, bowiem front jest zawsze kwestią operowania na niepewnościach. Jest on dynamiczny i ciężko go przewidzieć. Ponadto Kijów w dalszym ciągu kontynuuje wzmożoną akcję ostrzeliwania terenów rdzenno-rosyjskich. Cały sierpień wyznaczany był podobnymi atakami, co doprowadziło do zatrzymania rafinerii. Obecnie co najmniej 4 duże zakłady petrochemiczne w Federacji Rosyjskiej są wyłączone z użytku, co pozbawiło gospodarkę 1/7 produkcji paliwa i powołuje się tutaj na raport The Moscow Times. Zatrzymano rafinerię Rosnieftu w Nowokujbyszewsku, rafinerię w Saratowie, rafinerię Łukoilu w Wołgogradzie, rafinerię Rosnieftu w Samarze. Swoje prace wstrzymała rafineria w Riazaniu. W ciągu niecałych 3 tygodni koncerny naftowe w kraju straciły 44,3 miliona ton ropy naftowej. Do tego w ogniu stoi obecnie rafineria w Nowoszachtyńsku, zaś Ukraina ponownie zniszczyła dopiero co naprawiony rurociąg Przyjaźń, dostarczający ropę naftową do Węgier i na Słowację. 19 sierpnia doszło także do udanego ataku dronowego na rosyjskie składy amunicji w Biłokurakynem, co miało wpłynąć na realne ograniczenie prowadzenia ofensyw frontowych przez wroga. I na koniec raport strat. Jak dotąd Federacja Rosyjska miała stracić na Ukrainie około 1 076 070 ludzi, 11 129 czołgów, 23 167 pojazdów opancerzonych, 31 898 systemów artyleryjskich, 1472 wyrzutnie rakiet, 1211 stanowisk przeciwlotniczych, 422 samoloty, 340 śmigłowców, 53 056 dronów bojowych, 3598 zestrzelonych pocisków rakietowych, 28 okrętów nawodnych, 1 okręt podwodny, 59 593 pojazdy, w tym cysterny i 3944 jednostki sprzętu specjalnego. Na dziś ode mnie to tyle, więcej informacji dla Was nie mam. Mam z kolei nadzieję, że materiał okazał się wartościowy. Jeżeli chcecie wesprzeć moją działalność na YouTubie, gdyż nie czerpię żadnego dochodu z reklam ani złotówki, bo YouTube za mną nie przepada, zachęcam do wsparcia mojej działalności na YouTube poprzez dotowanie. Link do wszelkich form dotacji znajduje się w opisie. Serdecznie dziękuję za każdą złotówkę, która się tam być może zgromadzi. Kolejna kwestia wsparcia to także łapkowanie, subskrybowanie, wyświetlanie i komentowanie. Hej ludziska, cześć, do następnego.